Jak pytasz mnie, co mogłabym o sobie powiedzieć, to na pewno nie to, że mam dorobek naukowy jakiś wielki.
Oj, nie bądź taka skromna.
<laughs> Bo tak, to prawda, że mam kilka publikacji na, na koncie naukowych. U nas tak się rozróżnia, więc to, to zawsze mówię, pilnuję, żeby nie było, żeby panie i panowie psychologowie nie zarzucili mi, że nie masz doktoratu, a masz naukowy dorobek.
Okej. Mhm.
To tak, można mieć naukowy dorobek nie posiadając do, doktoratu, ale jednocześnie mam dosyć duży dorobek, jeżeli chodzi o rozwój pewnej wiedzy też niszowej w Polsce, czyli takiej wiedzy dotyczącej rodzicielstwa w sytuacji okołorozstaniowych, czyli rozwodowych.
Mhm.
I to był bardzo <laughs> stety albo niestety.
Myślę, że to jest w ogóle rozwojowa branża. <laughs> Niestety, niestety, nie? Mhm.
Jakbym miała określić miejsce w branży, w której czuję się najlepiej, to jest praca z rodzinami.
Mhm.
Na co dzień głównie pracuję faktycznie z ludźmi doświadczającymi urazów psychicznych, czyli jestem psychotraumatolożką też.
Mhm.
Pracuję z traumą, ale też pracuję z kryzysem w ogóle, szeroko pojętym. Kryzysem człowieka i <laughs> kryzysem rodziny.
To też coraz bardziej popularne.
No i to oznacza, że zakres jakby mojej pracy i też moich kwalifikacji jest dosyć spory.
Mhm.
No ale naprawdę zebrało się tych szkoleń, kwalifikacji, studiów podyplomowych bardzo dużo, które nadają mi te kwalifikacje i ja mam taką możliwość żonglowania sobie w tej przestrzeni. Nie? Tego trochę nawet wstydziłam, jak ludzie tak dużo o mnie mówili, bo wiesz, przyjmowanie tych komplementów nie jest takie łatwe zawsze.
Mhm. No. Mhm. Nawet dla psychologa.
I tak nawet dla psychologa i, i tak bardzo tak pilnowałam, Boże, żeby to nie zabrzmiało tak omnipotentnie, żeby to tak ludzie nie pomyśleli, że, że ja jestem, nie wiem, Bóg wie kim i tam się tak wychwalam tym swoim doświadczeniem.
<laughs> Mhm.
A potem zastanowiłam się, dlaczego tak jest i z jakiego powodu tak mam, że nie, nie, nie bardzo jakoś mnie tak, tak spina to, kiedy tak ludzie czytają.
Mhm. Mhm. No.
Ale teraz wiem, że jak mnie pytają, kim jestem i co robię, to ja po prostu recytuję, ponieważ to jest bardzo ważne, ważna część mojego życia, rozwój zawodowy.
Mhm.
I ja nie mam się czego wstydzić. I my za mało, szczególnie kobiety, za mało mówimy o tym, jakie posiadamy kwalifikacje i jak dobrze w pewnych rzeczach sobie radzimy. Ale to się bardzo łączy też z tematem naszego odcinka, ze względu na to, że to, z jakim backgroundem startujemy i poczuciem własnej wartości, czy też umiejętnością mówienia o swoich trudnościach, uważam, bardzo mocno łączy się z tym, jakimi rodzicami później jesteśmy, jeżeli mamy do czynienia z rodzicielstwem wyzwania, czyli rodzicielstwem dzieci, które, którym towarzyszą różne zjawiska.
Mhm. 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 No.
Nie?